670 fałszywych wezwań przez nieznanego sprawcę. Tyle bowiem Powiatowa Stacja Pogotowia Ratunkowego w Tarnowie odnotowała w przeciągu maja i czerwca. Najczęściej zgłaszane przypadki przez nieznanego sprawcę to porażenie prądem oraz wypadki drogowe.
Od miesiąca maja dzwoni do nas mężczyzna, który zgłasza nam różne zdarzenia, wypadek drogowy, w którym uczestniczą dwa, trzy samochody, w którym poszkodowanych jest dwie, trzy osoby. Zgłasza również przypadki porażenia prądem, zasłabnięcia osób starszych, omdlenia, skaleczenia itd. Do tej pory mieliśmy 670 wezwań tego typu.
Zgłaszane wezwania dotyczą głównie miejscowości Wielogłowy w gminie Chełmiec.
Dyspozytorzy po głosie poznają tą osobę. Jest to osoba, która mówi zawsze jakimś cichym głosem, wyciszonym głosem.
Mężczyzna regularnie dzwoni z różnych numerów telefonu.
Mężczyzna ten dzwonił z innego numeru telefonu, od pewnego czasu dzwoni z innego, prawdopodobnie jest to numer na kartę. Zgłosiłam tą sprawę do prokuratury, toczy się postępowanie.
Przypomnijmy, w okresie od lutego do marca tego roku inny mężczyzna, który dzwonił z regionu Nowego Sącza pod numer alarmowy w Tarnowie, wykonał 8,5 tysiąca telefonów. Mężczyzną okazał się podopieczny Domu Pomocy Społecznej. Za wzywanie służb ratunkowych do zdarzeń, które nie miały miejsca, przewidywana jest kara pozbawienia wolności nawet do 8 lat. Paulina Pabian, Tarnowska TV.